Dobry wieczór Państwu. Zaczęła się nowa kadencja parlamentu i chyba po kilku godzinach tego pierwszego posiedzenia zarówno Sejmu, jak i Senatu można już powiedzieć, że nudno nie będzie i że to nowe otwarcie to nie tylko określenie czasu, ale rzeczywiście być może zaczyna się nowa epoka w polskiej polityce i o tym porozmawiam z Państwa i moimi gośćmi. Dr Andrzej Ranke już w naszym studiu, politolog. Dobry wieczór. I specjalista od marketingu politycznego. Przy takim dniu to ważny komentarz Sebastian Drobczyński.
Wręcz.
Kłaniam się również uprzejmie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zapraszam również Państwa do udziału, albo przede wszystkim Państwa do udziału w naszym programie. 61 221 22 22 to telefon, który już jest do Waszej dyspozycji. Drodzy panowie, cały czas gorąco, bo to posiedzenie Sejmu trwa i dla niektórych kulminacja polityczna, wybór wicemarszałków. Tu mogą się pojawić pewne napięcia polityczne i awantury. To zacznijmy od tego. Po co PiS-owi Elżbieta Witek na wicemarszałka, kiedy od kilku godzin wszystkie inne partie mówią, okej, klub ma prawo zgłosić swoją kandydaturę, ale my jej nie poprzemy.
Emocje, zaczynamy w takim razie.
Tak jest. To może właśnie specjalista od marketingu nam to wyjaśni. Po co taki ruch właśnie partii?
Kwestia emocji, budowania napięcia. Pamiętajmy o tym, że oczywiście rozpoczęła się dziesiąta kadencja Sejmu, czy dziesiątej kadencji Sejm, 11. kadencji Senat. Natomiast pamiętajmy o tym, że za kilka miesięcy mamy wybory samorządowe, a kilka miesięcy później do Parlamentu Europejskiego. Idea polityki będzie polegała na tym, zresztą i polega, żeby budzić emocje. Nie może być zgody, bo jak będzie zgoda, to będzie nudno. Jak będzie nudno, to widzowie przełączą się na inne kanały. Dlatego, że po pierwsze to są emocje, po drugie to jest pewnego rodzaju autonomia klubu parlamentarnego. O tym oczywiście będą dyskutować niejedne głowy, niejedni dziennikarze i my też będziemy o tym dyskutować, czy mają prawo zgłosić, czy nie mają prawa zgłosić marszałkini Witek.
Ale pytanie o to, czy ewentualnie mają plan B, to dzisiaj Przemysław Czarnek powiedział dziennikarce, mamy plan B, C, D, E, do Z, Elżbieta Witek nikim.
Oczywiście, że tak. I idea będzie polegała na tym, że nie zostanie ona zaakceptowana i myślę, że przynajmniej do najbliższego piątku wszyscy będą mówili o tym, że pani marszałkini Witek nie została zaakceptowana i dochodzi do pewnego rodzaju nowych elementów nowej kadencji, dziesiątej kadencji Sejmu.
Aha.
Także show będzie, rozpoczęło się rzeczywiście prawdziwe show, bo to show będzie z perspektywy też samych oczywiście polityków, posłów. Zmienia się konstrukcja Parlamentarzystek i parlamentarzystów.
O tym show to za chwilę powiem w wykonaniu głównego bohatera dzisiejszego dnia, mam wrażenie.
No i masz.
To jeszcze, panie Andrzeju, pana zapytam. Pan ma to samo zdanie, że PiS to wrzuca, żeby grać już po prostu na przyszłe wybory, żeby motywować swój elektorat. Zobaczcie, krzywda nam się dzieje.
Uważam, że jest to absolutnie spójne z tą linią, z którą Jarosław Kaczyński, że tak powiem, idzie do przodu od kilku dni, kiedy jego przekaz jest bardzo, bardzo wyraźny. Będzie mówił o ukradzionym zwycięstwie, będzie mówił o tym, że zwyciężyła partia zewnętrzna, partia niemiecka.
Dzisiaj a propos partii niemieckiej Jarosław Kaczyński powiedział bardzo mocne słowa, co prawda powiedział je na schodach sejmowych, pytany o dziennikarzy, nie było to w oficjalnym przemówieniu, ale powiedział o, tu cytat, chamstwie, niemieckim chamstwie Koalicji Obywatelskiej.
Znaczy, no, to są słowa w sumie niebywałe, tak? Można byłoby powiedzieć, czy w tej sytuacji ambasador Polski w Berlinie nie musiałby być wezwany przez szefa niemieckiego MSZ-u, tak? W związku z takimi wypowiedziami, które wskazują wyraźnie na to, że ta konkretna nacja może w Polsce łączyć się z pewnym skojarzeniem, które jest jednoznacznie negatywne, bez żadnych jednoznacznych podstaw, tak, które byłyby związane z jakimiś aktualnymi działaniami. Tak? Wobec tego jest to na pewno podsycanie emocji tych, które są istotne w perspektywie wydarzeń, o których oczywiście myślimy w przyszłym roku chociażby.
A propos, mamy sygnał, że sam prezes właśnie na mównicy, Nie, <laughs> niestety, to byłby zaszczyt.
Łączy się z nami?
Sam prezes na mównicy referuje kandydaturę Elżbiety Witek. Ale to zapytam w takim razie, po co ta narracja, a propos pani Sebastiana, pana specjalizacji, po co ta wyborcza napinka, z której PiS nie wyszedł? Właśnie ta narracja o niemieckim Tusku, niemieckiej koalicji. No prezes 2 dni temu też przemawiał o tym, że niepodległość utraciliśmy już. Czy to nie może negatywnie jednak wpłynąć, przegrzać, że PiS straci na przykład miękki elektorat w ten sposób?
Pytanie oczywiście, co mówią obecnie badania, bo posiłkujemy się ciągle badaniami, które definiują, w którym kierunku dana partia powinna pójść z przekazem. Do tej pory ta narracja się sprawdzała. Oczywiście możemy dyskurs urządzać teraz i dyskutować o tym, czy to się sprawdzało w 26, 27 czy 27%. Niemniej taka narracja jest niezbędnym elementem tożsamości tej partii i również liderów tejże partii. Mam na myśli przynajmniej kilkudziesięciu parlamentarzystek i parlamentarzystów.
Czyli kontynuujemy, bo to się sprawdziło.
Jest kontynuacja, bo to się sprawdziło. Na pewnym poziomie się sprawdziło. Oczywiście, czy to się sprawdzi teraz do wyborów samorządowych a w opozycji?
W opozycji, kiedy będzie PiS?
Mimo wszystko proszę zwrócić uwagę na formułę chociażby w dniu dzisiejszym przy wyboru wicemarszałków.
Zmienia się. Zmienia się wybór wicemarszałków, będzie, już wiemy, będzie ich sześcioro, tak? Niemniej jednak Prawo i Sprawiedliwość i tu definiuje, że otrzyma jednego, możliwość jednego wicemarszałka. Natomiast jeżeli cofniemy się do roku 2015, bez mała już nie licząc, wówczas formuła wicemarszałków była takowa, że trzech wicemarszałków pochodziło z obozu rządzącego, trzech z opozycji. To się nastąpiła pewnego rodzaju zmiana i to widoczna zmiana. I do tej zmiany też się będą odwoływać z pewnością, więc będzie bardzo wiele elementów, które będą oczywiście coraz bardziej podbijać emocje, bo emocje są częścią składową polityki. Bez nich nie będą ci parlamentarzyści funkcjonować, muszą do wyborów samorządowych.
Tu postawię kropkę, bo mamy już, widzę na naszej antenie, pan Michał się dodzwonił, to jest pana czas.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tak ładnie państwo mówią, co powiedział pan Jarosław Kaczyński, ale dzisiaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, co powiedział pan Donald Tusk. Porównał rządy Prawa i Sprawiedliwości do Hitlera i Stalina. To chyba naprawdę skandal i to duży. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam.
To jeżeli tak było, panie Michale, to rzeczywisty skandal. Ja akurat tej wypowiedzi nie słyszałem, nie widziałem.
Również nie, natomiast bardzo chętnie przyjmiemy.
Nie panowie coś może?
Myślę, że poprosimy, żeby przesłał screen albo materiał z tej wypowiedzi, bo z pewnością byśmy się mogli odnosić do faktu, który wszyscy znamy i widzieliśmy. Natomiast emocje będą częścią składową i one są, one będą tworzyć. Myślę, że to jest dopiero pierwszy dzień posiedzenia, tych emocji będzie jeszcze więcej.
I już są emocje.
No to dopiero początek początku.
To przejdźmy do tego showmana, tak go nazwę. Niestety, być może go krzywdzę w ten sposób, ale no pytanie.
Teraz którego?
Szymona Hołownię, nowego marszałka Sejmu, którego przemówienie to inauguracyjne też bardzo mocno nieoczywiste, inne niż do tej pory.
Tak, tak.
To nie będzie technokratyczny marszałek. No ten słowa o tym, że od teraz rodzice nie będą musieli zakrywać dzieciom twarzy, oczu, żeby kiedy będzie włączony Sejm, że tu jest taki nawet taki rym wyszedł panu Szymonowi, że wyprowadzamy zamrażarkę z gabinetu, nie, wyjeżdża, no, pogubiłem się.
Tego już nie będzie.
Ale tam jest napisane...
<laughs> Chodziło o
To było wcześniej.
Tak.
zamrażarka wyjeżdża z gabinetu i tego typu bonmoty. No takie nieoczywiste przemówienie, której do tej pory nie mieliśmy w wykonaniu marszałka, który rozpoczynał swoją kadencję, a tu to było na takiej dużej emocji. To będzie Szymon Hołownia jest też debiutantem w parlamencie. To będzie zupełnie inny marszałek?
Ale tych debiutantów jest bardzo wielu, słuchajcie. Zwróćcie proszę uwagę znowu. Teraz dlaczego będzie takie postępowanie? Budujemy wizerunki na określony czas. Wizerunku nie buduje się na miesiąc, na dwa i nie buduje się go przez miesiąc. Oczywiście Szymon Hołownia, w mojej ocenie scenariusz bardzo prawdopodobny, jeżeli tak posługujemy się takim językiem, rok 2025, wybory prezydenckie. Szymon Hołownia ma teraz następny etap w karierze swojej politycznej, a gdzie będzie promował swoją postać.
Przypomniałem sobie ten jego powiedzenie.
Dobra.
Z gabinetu marszałka wyjeżdża zamrażarka.
O, i też ładnie.
To jest cytat z Szymona Hołowni.
I też pytanie, czy przejdzie w takim razie do literatury pięknej.
Tak.
Natomiast na co ja zwróciłem uwagę, to zapowiedzi nie tylko odwołania się do dziennikarzy, do przywrócenia chociażby spotkań z dziennikarzami marszałka, co jest oczywiście z perspektywy funkcjonowania każdego parlamentu w mojej ocenie a bardzo pożądane i bardzo potrzebne, żeby marszałek spotykał się z dziennikarzami, ale również, słuchajcie, zapowiada podcasty. To będzie marszałek, tak patrząc...
Już nawet zapowiadał, że już dzwoni tutaj do komendanta Straży Marszałkowskiej Policji, żeby płot zaraz.
Ale oczywiście, że tak, będzie prawdziwy strzał. Słuchajcie, bo zmienia się formuła samych wyborców. Pamiętajmy o tych zmianach, zresztą dosyć często ja tutaj Państwu o tym mówię. Pokolenia się zmieniają i pokolenie też budowane jest na zasadzie pokolenia X, Y, Z. Chociażby baby boomers to była jedna grupa wyborców, X-ów, Y-ów, Z-ki. Sprowadzę to do formuły, że wyborcy oczekują nowego spojrzenia, nowych zachowań, nowej percepcji również wśród parlamentarzystów, ich sposobu bycia, zachowania się. A gadające głowy skończyły się. Teraz będzie etap influencerów, showmanów, po to, żeby przyciągać uwagę. To będzie nowe wydanie.
No wiadomo, że jeśli chodzi o pana Szymona Hołownię, to tutaj doświadczenie jest wybitne. No, programy telewizyjne, książki. Był też dyrektorem kanału religijnego w jednej z komercyjnych stacji.
Publikacje.
Tu nie będziemy może reklamować.
Product placement urządzać.
Tak jest, zdecydowanie, więc troszkę być może na to wyborcy Szymona Hołowni liczyli, na taki styl, ale pytanie styl stylem, ale czy on jako debiutant poradzi sobie w roli drugiej osoby w państwie?
Znaczy, ja myślę, że ma szansę sobie poradzić, dlatego że przyjmuje właśnie taki styl zarządzania tą strukturą, jaką jest Sejm. Bierze pod uwagę doświadczenie też innych wicemarszałków. Myślę tutaj o Włodzimierzu Czarzastym, tak, z którym przecież zamieni się na funkcji w jakimś momencie. I myślę, że dzięki tej jego otwartości, tak, i jednocześnie komunikatywności, ma szansę nie tyle popłynąć z Sejmem, co być w jakimś sensie takim jego operacyjnym przewodnikiem. Ja tutaj bym właśnie zwrócił uwagę na to, że mówimy o emocjach, które są ważne w perspektywie kampanii politycznej, tej, która się skończyła i tej, która trwa przecież permanentnie. Tak? Ale tutaj bym zwrócił uwagę na to, że jednak słowa, które dzisiaj padały z ust poszczególnych polityków, w tym i Szymona Hołowni, one wskazują na to, że nam się otwiera trochę inny czas. I myślę, że ten czas on się może właśnie wiązać z tym, że my tyle będziemy zajmować się taką właśnie czystą polityką, która jest domeną Jarosława Kaczyńskiego, ale że pójdziemy nieco w tą przestrzeń związaną raczej z pewnym zarządzaniem rzeczywistością, czy wytyczaniem pewnych szlaków, które jednak są trochę bliższe elektoratowi i temu realnemu, i temu potencjalnemu. I że wobec tego to otwarcie Sejmu i chociażby to obalanie tego płotu z barierek policyjnych, ono ma takie znaczenie. Tak? Ta otwartość na środowiska jest ważna.
To ja szybko dopytam o ten płot, bo o ile płot rzeczywiście łatwo zdemontować wokół Sejmu i wydać takie polecenie służbom, to o tyle przepychanie już konkretnych rozwiązań ustawowych, prawnych, a tych kamieni w ogrodzie przyszłych rządzących jest sporo nawrzucanych <laughs> przez poprzedników, no to może być niezwykle trudne. A dzisiaj w czasie inauguracyjnego przemówienia prezydent powiedział o wecie.
które nie może być usprawiedliwieniem dla niespełniania obietnic. No trochę się wtedy wszyscy zaśmiali, ale to, czego to jest zapowiedź?
Jasne. No, jako politolodzy przede wszystkim wiemy o tym, że Sejm i Senat to jest instytucja, która rządzi się swoimi prawami. I kiedy opadnie kurz, opadną te wszystkie emocje, zacznie się i już powinna się zacząć prawdziwa praca. Praca polega na tym, że trzeba pozbierać, bardzo ogólnie mówię, szable. Szable to są parlamentarzyści, to jest z jednej strony grupa szabli, są szabelki, szable i preszable, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że jeszcze grupa osób, urzędników tejże instytucji jest takim czarodziejem bardzo wielu rzeczy, które tam są. Każdy, kto był w Sejmie albo pracował na rzecz Sejmu, czy otaczał się w tej grupie, czy pracuje nadal tam, wie o tym, że to jest znacznie poskładane troszeczkę. I nie mając wiedzy i doświadczenia, z perspektywy umiejętności zarządzania nad ustawami, nad procesami, tam są negocjacje, tam są rozmowy, a ten proces już nie lubi showmeństwa. To już tak nie gra.
No właśnie.
To jest polityka, która jest od kuchni, polityka od kuchni. I ona się i specjalizuje, i definiuje się innymi normami, formatami. Tutaj showmeństwa w stanie będzie. Pytanie, czy sobie poradzi. Tak wiele szabel nie ma z drugiej strony Szymon Hołownia. Pamiętajmy o tym. On jest ważnym, oczywiście ważnym składnikiem całej opozycji, <clears throat> ale pamiętajmy, że to nie jest jedyna postać, która będzie ubiegała się o urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w roku 2025.
I cała opozycja. No, jest ta przewaga, ale w przyszłości, rozumiem. To jeszcze porozmawiamy o obecnym prezydencie, któremu zostało te 20 miesięcy. On to sam dzisiaj podkreślał. Andrzej Duda dał wyraźny sygnał, że z nim po prostu nowy rząd, chociaż no, na razie ta misja to jest po stronie Morawieckiego, ale wszyscy już patrzą do tego Tuska, że z nim nowy rząd nie będzie miał lekko. I czym się to może skończyć?
Znaczy ten nowy rząd nie będzie miał lekko, ale ja myślę, że tutaj dałoby się zwrócić uwagę na kilka wypowiedzi prezydenta z ostatnich znowu dni czy dwóch tygodni, kiedy między tymi wypowiedziami my nie mamy takiej pełnej spójności. Tak? Bo jeśli bierzemy pod uwagę to chociażby, kto stał się marszałkiem seniorem, to pokazywało na to, że ta rola prezydenta może być faktycznie rolą osoby, która się wznosi ponad pewien układ, ponad pewne okoliczności.
No właśnie. Czyli Andrzej Duda co innego mówi do PiS, a co innego będzie robił?
Dzisiaj znaczy nie, co do tego to nie sądzę, żeby tutaj doszło do takiego rozejścia. Ja raczej zwrócę uwagę na to, że Andrzej Duda się jednak formatuje już w taki sposób, aby funkcjonować w tej bliskiej orbicie PiSu, tak? I tej partii trochę, że tak powiem, dokładać do pieca, tak? Tego upału, który będzie istotny z punktu widzenia ogniskowania napięcia.
A potem w odpowiednim momencie przejąć stery.
A potem próbować moderować.
No bo dzisiaj prezes, nie chcę tutaj prezesa obrażać, ale no przysnął na przemówieniu i prezydenta. Były takie...
Komu się nie zdarza na nudnych przemówieniach zasypiać?
Morawieckiego właśnie, to chyba na przemówieniu premiera Morawieckiego. Pytanie, po co mu to? Ta straceńcza misja, niektórzy twierdzą, no dzisiaj też to expose na dymisję było takie mocno Wyborcze moim zdaniem, że właśnie chwalił cały czas swój rząd, mówił to cały czas w kampanii. Oczywiście były szpilki do Tuska, to też było w kampanii, nic nowego.
No, jest to ważne, myślę, w związku z tą perspektywą, która dla PiSu jest istotna, aby nie wypaść z gry, tak? Aby funkcjonować w tej przestrzeni, gdzie emocje, napięcie jest ważne.
A pytanie, jak długo to potrwa, waszym, panów zdaniem, jak długo Mateusz Morawiecki będzie próbował ten rząd stworzyć?
Nieważne, nie?
Czy to, bo niektórzy wieszczą, że to może się skończyć nawet jutro. Uważacie, że tak będzie, czy że nie, tak nie będzie?
Nie.
Nie, słuchajcie, on będzie powtarzał, przez cały czas będzie powtarzał pewne sekwencje zdań, dlatego że zgodnie z psychologią, po to, żeby zakotwiczyć.
Rozumiem.
Wielokrotność powtarzania pewnych sygnałów. To, że myśmy zapamiętali już to, w cudzysłowie teraz mówię, tak, to nie znaczy, że wszyscy obywatele zapamiętają. A co do prezydenta Andrzeja Dudy, on musi wyjść poza ten obszar dotychczasowych zwolenników Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie.
Będzie musiał podejmować działania, które będą pewnego rodzaju uśmiechem do innego elektoratu. Pamiętajmy o tym i z całym szacunkiem dla wszystkich seniorów, również dla nas samych, bo też nimi kiedyś będziemy. Przychodzi etap zmian. Prędzej czy później. A Andrzej Duda jest młodym politykiem, patrząc z perspektywy bycia politykiem. Skończy się kadencja prezydencka i myślę, że tych uśmiechów w stosunku do rządu będzie wiele. Dlaczego? Bo przyszły rząd, mam na myśli rząd Donalda Tuska, może być partnerem, jeżeli chodzi o możliwości rozwojowe prezydenta Andrzeja Dudy, bo ta współpraca na linii premier Tusk, prezydent Duda będzie...
Czy jest możliwa taka francuska koabitacja mimo wszystko w polskich warunkach tego napięcia politycznego?
Wszystko. W polityce jest wszystko możliwe. Proszę przypomnieć sobie, że z francuskiego parlamentaryzmu bardzo wiele elementów widnieje i jest w polskiej politologii.
I zobaczcie, że przecież dzisiaj wróciło hasło zapomniane o koalicji polskich spraw.
To prawda.
Proszę
Tak,
No właśnie,
bardzo.
myśmy o tym
to nowa partia.
Tak, tak, tak.
zapomnieli, dzisiaj to zostało odgrzane.
Tak.
Tak, przez premiera, który, jak powiedziałem, mimo wszystko zachęcając do tej współpracy, właśnie mówiąc o tej koalicji, cały czas jednak koalicję obywatelską szczepię, no być może cały czas liczy na te głosy trzeciej drogi. To jeszcze zapytam Andrzeja Dudę, bo on w swoim przemówieniu nawiązał do Polski przedwojennej, do Gdyni, do Centralnego Okręgu Przemysłowego, mówiąc o CPK. Wy nie możecie tego zastopować. No to dał tak mniej więcej do zrozumienia, no właśnie znowu nie temu, kto ma tą misję rządu, tworzenia rządu podjąć, tylko zwrócił się tymi słowami do opozycji. Czy to jest fair wobec tych, którzy przejmują władzę, że poprzednicy im wrzucają inwestycje, których no jeszcze nawet sami nie zrealizowali, no i nakładają taki psychiczny ciężar. Nie ważcie się.
Właśnie po to, żeby potem w kampanii wypominać.
A rozumiem, okej.
Właśnie po to to jest zrobione w mojej ocenie taki scenariusz, żeby przypominać potem o tym, co nie zostało zrealizowane, co myśmy obiecali, co realizowaliśmy przez 8 lat, co definiowaliśmy, na co szły pieniądze.
Bo Andrzej Duda też bardzo pojednawczo powiedział o euro, które było dziełem obydwu rządów, pierwszego rządu PiSu i Donalda Tuska.
Tak, tak. Ale panie redaktorze, no, na euro nie zbijesz takiego kapitału.
Euro 2012.
Jak może zbić na bardzo wielu inwestycjach, które nie zostaną rozpoczęte przez pryzmat chociażby tego, że nie ma na nie pieniędzy faktycznie, albo są w ocenie nowego rządu nie będą pożyteczne dla gospodarki czy dla społeczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Ale za 3-4 miesiące nikt nie będzie pamiętał o tych sekwencjach, o których my mówimy, tylko będzie pamiętał o tym, że coś nie zostało rozpoczęte.
Mam sygnał, że ktoś nas jednak ogląda, a nie polski Sejm. Jest z nami kolejny widz. Zapraszam, dobry wieczór.
Halo?
Tak, dobry wieczór, to jest pana czas.
Proszę, chciałbym zadać pytanie tym dwóm panom, dyskutantom. Dlaczego oni tak lekceważąco wypowiadają się o panu prezydencie i premierze? Prezydencie, że powierzył misję tworzenia rządu panu Morawieckiemu, w końcu z ugrupowania, które zdobyło najwięcej głosów. No widzę panu minę idiotyczną. To odpowiedzcie na te pytanie, dlaczego tak
To ja panu zadam pytanie. Jest pan przekonany, że pan premier Morawiecki doprowadzi do otworzenia rządu?
Nie pytam, czy nie twierdzę, co doprowadzi, czy nie, tylko wasze lekceważące podejście do działań prezydenta i do premiera z partii, która wygrała wybory.
Panie, że absolutnie nie chcemy być lekceważący, ale mam wrażenie, że matematyka jest też tutaj nie lekceważąca, arytmetyka głosów i dlatego być może takie komentarze nie tylko z naszych tutaj ust się pojawiają i myślę, że politycy też zdają sobie z tego sprawę. Ale dziękuję za pana głos i za pana punkt widzenia niezwykle istotny. Dziękuję uprzejmie. Dobrze, no właśnie, to żeby już nie o prezydencie, nie o premierze, a właśnie o tych, no właśnie pytanie, czy powinniśmy <laughs> mówić o przyszłych rządzących, skoro Mateusz Morawiecki cały czas tą misję tworzenia rządu dzierży i nie wiadomo, jak ona się zakończy.
I to jest pytanie teraz, to następne zadzwoni. Pozdrawiamy szanownego naszego widza. Takie emocje mam ja na twarzy.
No panowie, wytłumaczcie się, macie lekceważący stosunek do tego ruchu prezydenta?
Tak. To są kwestia emocji Ekmana. Zapraszam serdecznie na wykład do siebie, to wytłumaczę, jak na czym to polega. Z całym szacunkiem oczywiście. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w sytuacji, w której najprawdopodobniej arytmetyka, matematyka jest królową nauk. Jeżeli nie uda się zdobyć przynajmniej 231 głosów, szabel, no to nie powstanie rząd obecnego premiera. Więc nowy rząd będzie tworzony przez partie, które teraz będą tworzyły zasób tej dużej koalicji. I taki jest stan faktyczny. To się po prostu nie zmieni. Zatem będziemy dyskutowali o tym, czy to nastąpi za tydzień, może za dwa, czy do 15 faktycznie grudnia to potrwa. Wszystko się może zdarzyć w polskiej polityce. W mojej ocenie im więcej czasu będzie dyskusji i analiz różnego rodzaju o tym, czy się uda, czy się nie uda stworzyć. Każdy dzień to jest 24 godziny, słuchajcie, promocji danej opcji politycznej. Cześć i chwała, że każdy wykorzystuje swoje narzędzie. Bo przed chwilą
Pan Sebastian jako specjalista od marketingu politycznego wie, że to też jest czas bezcenny.
bezcenny. Tak jest i tak samo Hołownia wykorzystuje swój czas i wykorzysta przez 2 lata. Pan przewodniczący Czarzasty również go wykorzysta i każdy, kto będzie na stanowisku, będzie z niego korzystał maksymalnie, jak będzie miał możliwość.
Ostatnie pytanie, panowie, bo już mnie poganiają. A jak będzie z tym rządem Zjednoczonej Opozycji, jeżeli ten rząd nam powstanie. Jak długo ten rząd może się utrzymać w zgodzie?
Myślę, że to będzie zależało od tego, jakie rafy będą się pojawiały na kursie jego funkcjonowania. Myślę, że jeśli on podejmie się realizacji przynajmniej części tych obietnic, które zostały postawione, czyli zwłaszcza związanych z praworządnością i podejściem pod wykorzystanie środków z KPO oraz odniesienie do praw reprodukcyjnych, to wtedy jego szanse się wyraźnie zwiększają, dlatego że będzie szansa na utrzymanie tej koalicji, która przecież jest stosunkowo szeroka.
I pan Sebastian, jak pan Sebastian Rzepczyński przewiduje?
Pytanie, odwrócę teraz sytuację sprzed iluś miesięcy. Pytanie, jak mocna będzie opozycja? Czy opozycja będzie umiała punktować brak realizacji obietnic wyborczych i czy będzie ssanie na te braki publiczne? Jeżeli będzie ssanie i będzie umiejętność punktowania tychże braków, wówczas będzie dochodziło do zgrzytu wewnątrz koalicji, a to będzie powodować pewnego rodzaju przesunięcia. Jest 48 miesięcy funkcjonowania, przynajmniej 46 miesięcy spokoju ducha dla tych delikatne zawirowania będą w roku 2025.
No to zobaczymy, jak będzie. Nasz czas też już się skończył, a ich dopiero się zaczyna nowe otwarcie w polskim Sejmie i Senacie. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję przede wszystkim moim gościom i Państwu przed telewizorami, naszym widzom. Do zobaczenia.